Dusza. Dusza jest nierozłączna w ciele. Tchnienie duszy wlał Duch Święty. W swej łasce kształtowana łaską Pana staje się doskonalsza przez cierpienia, trudy przyjęte i ofiarowana w łączności z Tobą, Panie. W duszy jest tabernakulum miłości Twojej. Tam budujemy jedność w sobie. Gdy przychodzę na modlitwie do mieszkania Twego, Panie, słucham Twego głosu i w ciszy serca składam siebie w Tobie, mój Boże, by poczuć potrzebę trwania z Tobą w relacji.